Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na wojnie z Gradem Strzał. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie 500 000 monet, 10 potek many, 10 potek życia, 300 diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Strzał grad dopada nas i dopada przeciwników. Nie wiem kogo bardziej. 4800 do 5800, czyli 1000 punktów różnicy prawie, że, ale przeciwnik ma 44 ataki, a my tylko 19, więc jest zdecydowanie szansa, żeby nas doszedł. Nam by się tutaj przydał teraz resecik, żeby po tym reseciku jeszcze mieć parę łatwych do wyboru przeciwników. No, na koniec zostali sami co lepszejsi, więc trzeba ich wybić. 5019 i to jest pierwszy, którego zabiorę, bo ma bardzo fajne postacie. Bardzo fajne dane. Okej. I ta jeszcze w kostiumie. Koniec, który oczyszcza dolegliwości ze statusu. I wszyscy wrogowie lodu otrzymują minus 54 do obrony przeciw naturze. Naturalnie, że tak właśnie jest. I co my tu chcemy? Zaatakujmy, bo to jest chyba najmocniejsza postać. Zaatakujmy kolorem żółtym. Raz, dwa, trzy i Inari 4. I teraz chyba spróbujemy dać Sabinę, bo Sabina nam może oczyszczać efekt Hanitry. Jest taka szansa, że tak się właśnie wydarzy. Ale pewności nie mamy. Spróbujmy oddać pierwszy atak. No muszę tutaj oddać raczej 6 dobrych ataków. Przydałaby się średnia powyżej 40 punktów. Aha, ale już widzę, że łatwo nie będzie. To niedobrze, panie Bobrze. Ale jest już znacznie lepiej. Jest już znacznie lepiej. Tak, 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 pan Dziwak. Miejmy nadzieję, że fiolet już się spadnie. I tak też się stało. I wyleciało morskie kakao. Hanitra, ach, Hanitra stawia opór, więc ją tutaj dobijemy, a tu dobijemy tego jegomościa. No i świetnie.
I teraz damy sobie tak. I damy sobie tak, fiolecikiem spróbujemy podejść. Niestety ten fiolecik tak średnio nam tutaj podszedł. Średnio na jeża bym powiedział. Spróbujemy tak. Chciałem, żeby on odpalił, a właściwie ona odpaliła właśnie w momencie, kiedy funkcjonuje jeszcze Hanitra. Znaczy unik u mnie. Ale ten unik nie najlepszy widzę jednak w tym wykonaniu. Zrobimy to w taki sposób. Może tu jakiś żółty wjedzie i proszę jak ładnie. Mówisz masz. Takie gry to ja lubię. Ach, a to jest efekt nie do odwołania czarami, więc Sabinka nam się tu do niczego nie przyda. Niestety. A nie przeczytałem wcześniej, miałem nadzieję, że jednak odwołać czarami się go da, ale to kompletnie nic nie zmieni w tej grze. Kompletnie. Proszę uprzejmie. Pierwszy rosyjskojęzyczny przyjaciel poszedł się czochrać. Haha, dobrze. Bardzo dobrze, panie Bobrze. To jest pierwszy dobry atak za 56 punktów, więc całkiem nieźle. Niepotrzebnie wziąłem Sabinę jednak, no, ale trudno. 4900, tu po 4900 mamy więcej. Pyśków, myśków. Ale zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Wszędzie jest zielony, czerwony? Nie. Nie wszędzie jest zielony, czerwony, więc można sobie dobierać. Ja bym tu poszedł kolorem fioletowym. Raz, dwa, trzy, cztery. I co właśnie? Fioletowym i co? Nie mam innego lekarza niż fioletowego. Tu i tak już jest fioletowy lekarz. Ale dajmy może w takim razie... Czekajcie, mogę dać albo żółtego, świnkę, ale mogę też dać zieloną pannę. Po co ja tak w dół lecę? Czyli tę. I to by nie było najgłupsze rozwiązanie. Tu jeszcze bym zamienił tak. Tu jest ninja. No spróbujmy w taki sposób pójść. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Tam żółty gdzieś jest na boku, więc może akurat się uda. Okej. Lecimy tak, bo 6 nam zeszło.
Polecimy tak. Świetnie. Polecimy tak. To już gorzej. Zwłaszcza, że tu mi się tak narobiło, ale nie ma tragedii, bym powiedział. W ogóle nie ma tragedii, bym powiedział nawet. Ach, nie zauważyłem, że tu akurat mnie przyblokował. Dziadyga cholerny, ale zielonego mi nie przyblokował. Ale tego zielonego nie starczyło. Dobra, jesteśmy odblokowani. Miejmy nadzieję, że nie dostanie nasza Ryan. Dostała nasza zielona, to też nie najlepiej. Uuu, podwójnie jeszcze dostała. Więc tu już nic z tego nie będzie. Możemy tylko lecieć tutaj. To robimy tak. Odnowienie życia. Trucie. I zabijmy tutaj postać. Bo to trucie za chwilę przeskoczy sobie dalej. Pięknie. No fajnie, że zielony gdzieś tu podchodzi, ale on mi jest niepotrzebny. Potrzebuję tu coś innego. Będę sobie operował z tej strony. Też sobie zaraz czochnie znowu ten. Będę sobie operował z tej strony, żeby nie za bardzo... Nie za bardzo ładować te postacie tutaj, które dwie zostały, bo to jeszcze czasami przy niesprzyjających warunkach atmosferycznych oraz napieprzających zewsząd strzał można się nieźle zdziwić. No właśnie. Zobaczcie, już kolejne postacie wyjęte. I jeszcze go nie załatwiło? No to skandal. To jest, moi drodzy, skandal. Dawaj tu fioleta jakiegoś, no do jasnej, ciasnej. No, w końcu. O, w końcu by było, ale się skończyło. Zobaczcie, co tu się dzieje. No, a strzały lecą, walą. Mam nadzieję, że teraz się naładuje chociaż tą mątwę. No nie. <laughs> No nie wierzę, po prostu zobaczcie, jedną i drugą naładowało. To jest masakra. Masakra. Wal w seszet. Dobrze. Psz, cholera. To jest skandal. <laughs> To jest po prostu skandal. Chyba że ja coś przeoczyłem i czegoś nie zauważyłem. O! Teraz! Teraz to się w pompę pocałuj. Ciach bajera. <laughs> Ale wcale nie było. Zrobiło się ciepło. Przez momencik. Bo był mały peszek. Ale drugie 56 punktów jest. To jest dobrze. Na razie średnia moja jest całkiem niezła. Ale idą moje dobre zestawiki. A tutaj... Tu jest jeszcze ta panna, która chyba wskrzesza. Nie? Nie, ona atakuje, nie wskrzesza. Jest też taka jedna czerwona wskrzeszaczka.
Średnio 320 obrażeń na skraju formacji. Czyli to taki jabberwock trochę. Tu mnie miniony będą zżerały. Ale to może nie jest najgorsze do zaatakowania. Chociaż jak te miniony... Nie mam nikogo, kto pomija miniony, to szkoda. Bo by się przydało. A tu Bera może namieszać. 4986, no ale dobra. No zaatakujmy. Jeszcze dane o wrogu zobaczmy. Minus 34 do obrony. Morel, tak? Dobrze pamiętam? Dobrze. To tu będzie Morel moim celem. Więc, ponieważ Morel będzie moim celem, przydałoby się tego Balbura zrobić. Ponieważ Morel będzie moim celem, to zrobimy tak, ale z tego ściągniemy kostium, bo kostium był na turniej, który poszedł całkiem przyzwoicie. I tak byśmy to zrobili. Z tą różnicą, że tu jeszcze pójdzie dodatkowo ninja, a tam pójdzie szybki skład, bo on jest średni. No, zobaczmy, czy trzeci raz się uda tak ładnie. Może i by się udało, a może się i uda. Jeszcze zobaczymy, bo tu ten zielony całkiem nieźle. Chodzi mi o tego Morel. Czy tam Morela? <laughs> Morel czy Morela? Kto go tam wie? Czy to Morel, czy Morela? Jak to ściągnąć? Tu podejdziemy do góry, więc możemy jeszcze się wbić. Tu podejdziemy. No dajmy na razie tak. Nie do końca tak to chciałem, ale tu nie ma tragedii, tylko że tragedią będzie, że tutaj właśnie. No dobra, spróbujmy teraz. Miejmy nadzieję, że się nic za bardzo nie odpali, ale oczywiście się odpali Bera, bo musiały wejść te dodatkowe klocki, bo by się po prostu zesrało wszystko, jakby nie weszły. Niech ich. Aaaa! Tak, zobaczcie, tutaj nawet nie byłem w stanie uszkodzić tej mędy jednej. Co my tu mamy? Tarcza many, czyli nie ma sensu jej tu nawalać, bo on i tak się starczuje tą maną. Ile mu zostało? 1189. Nie za bardzo wiem, jak to zrobić. Chyba zrobię to w taki sposób. No, za mało zabraliśmy. 733 to zdecydowanie za mały uszczerbek na zdrowiu tego zawodnika, ale przynajmniej udało nam się dwóch położyć. To jest dobrze. Gorzej, że ta już ciachnęła mnie dosyć mocno. Tutaj jest stosunkowo niegroźnie, ale tutaj jest już bardzo groźnie. Nie mamy ani fioletu, ani za bardzo zieleni. I spowolnienie many na wszystkich. Daj zieleń.
Albo fiolet. Nie, tego nie pociągniemy. Mimo dobrego na początku grania, to tu właśnie zobaczcie, co się dzieje. Zabrakło mi dosłownie kilku klocków. A teraz zielony nie idzie kompletnie. Tu czerwony, tu żółty, tu zielony. No to tu podciągnijmy, może zielony podejdzie. Też nie podszedł. Minionki się robią. Zielonego już nie mamy. W sensie, że fioletowego. Teraz to już się mogę w pompę pocałować. To by musiało być jakiś cud, żebym jeszcze jednego chociażby ściągnął. Tego jednego może ściągnę jakimś cudem. Nie ma tragedii. Może tu zielony. Super. No, gdyby to był... Ojejku. No właśnie, 2 razy po 620. Chciałem powiedzieć, że gdyby to był tyr, to jeszcze można by mieć nadzieję, że on się będzie odradzał, wznawiał, ale tutaj niestety nie udało się. Za mocny przeciwnik. Za wysokie progi na te wiejskie nogi. Spróbujemy dalej kogoś. Mamy kolor niebieski. Chyba nie lubię tych minionkowców, no cholernych. To dajmy tu, no. Bo jest czerwony, więc go spróbujemy niebieskim poczachrać. Czy niebieskim szliśmy? Nie szliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu 30. Dobra. I tu wstępnie rozważam Rigarda. Ale zaraz sobie sprawdzimy, czy Rigarda. No tak, no pewnie, że Rigarda. Bo tu na mnie, tu na mnie, tu na mnie. Wszyscy mnie tu chcą. Wszyscy mnie tu będą chcieli zgładzić. No zobaczymy, czy my się damy zgładzić. Przydałoby się parę klocków dobrych. Tu widzę 6000 punktów już przekroczyliśmy, super. Właśnie. <laughs> Całkiem zabawnie. Co ja tutaj zrobić do jasnej minuty? Wybaczcie, że zamilkłem, ale po prostu staram się tu coś wymyślić, jakiegoś sensownego w miarę, co będzie miało ręce i nogi. Ale na razie to tak nie do końca mi ten sens tu wychodzi. Tu i tak już Bera się wciśnie, ale chciałem to zrobić, żeby ściągnąć dwa fioletowe klocki. Teraz odpalając tego. I tu niebieski mi się troszkę może ułoży przy odrobinie szczęścia, a przy nie odrobinie szczęścia to mi się nie ułoży i on się nie ułożył jednak tak, jak chciałem. Niestety wejdzie jeszcze oczywiście cała W Delile. God damn it. Muszę już na wszelki wypadek załadować sobie tego. Fuck. No właśnie, zaczęło się. Na szczęście jest odpalony misiek. Misiek, pysiek jest odpalony. Dawaj, skurczygnacie. Tutaj trochę ściągniemy. O Jezus, jak oni mają mocne te miniony, że ja ich nawet nie pociągnąłem. Kompletnie ich nie pociągnąłem tutaj. Nie wiem, co tu się dzieje. No, teraz poszło, ale to za późno, bo oczywiście Menda mi zabierze. No właśnie, i ona drugi raz walnie kogoś. Co za ładujące się szczury. 300, 600, 800 ma w minionkach. Zobaczcie, to jest kosmos. Pach. Raz, dwa, trzy. <laughs> Ledwo musnąłem. No, muszę zaryzykować tak. Ale czy dam radę? No nie, bo on daje na wszystkich. A niebieskich już nie ma. Był przez moment, ale też tak nieszczęśliwie, bo Bera mi zabrała to, co dało. I się skończyło. Nie najlepiej. Nie najlepiej, a nawet bym powiedział, że fatalnie. No i mamy po zabawie. Patrzę, czy jeszcze komuś mogę zadać chociaż minimalne obrażenia, ale nie mogę. A w tego wariata w ogóle mi się niemiecki nie ustawił. Niemiecki. Niemiecki mi się nie ustawił, hendeho. Niebieski. Jakbym teraz miał, to bym wszedł, ale właśnie się ustawia najczęściej już po ptakach. No ale trudno. Zostały mi jeszcze dwa ataki. O, Marek jak czeka, zobaczcie. Co mi został za atak? Atak! Na pewno tu będzie wzięta Sabina. Mogę wziąć czerwonym. Tak, i weźmiemy, pójdziemy czerwonym. Bo tu też można się nieźle przejechać. Na tym całym wysypisku. Jedziemy z koksem. No, trudna wojna. Ale to z tego, co zobaczyłem, to ktoś tam na nas zrobił 0. I tutaj tak powinno to zawsze wyglądać, chciałem powiedzieć, moi kochani. Zawsze. No ale już bez przesady. Już bez przesady, chyba że go rozwalisz. No nie rozwaliłeś. A to niedobrze, bo tu akurat wejdzie oślepienie, gdzie nie chcieliśmy, żeby weszło.
<laughs> A nie mamy Rigarda, żeby się oczyścić. Ile jeszcze tur będzie nas ślepił ten gbur? A ten co robi? 300 i 450 losowo. Uhuhu. Słuchajcie, zaryzykujemy. Może akurat kogoś trafimy. Trafiliśmy, to bardzo dobrze. To zrobimy tak. I tu poczekamy. I tu poczekamy. I tu poczekamy. Ten i tak się odpali, to niech się odpala. Jak ta lala. Tak zrobimy. Kogo mi tam pociągnie? Uhuhuhuhu. Ładnie on strzelił. No dobra. Podleczymy. Walniemy tyrem. Na razie tu jeszcze nic więcej robić nie będziemy. Tu sobie zrobimy tak. No i bardzo mi się to jeszcze bardziej podoba, bo tu liczymy, że jednak palenie zrobi swoje. 30. Nie zrobi swojego, a zrobi swoje palenie i bardzo dobrze. Znowu sobie podleczymy, zrobimy tak. No ale nie ładuj go, bez sensu to jest. I kończymy tę zabawę smutną. Tamten wykończony i ten wykończony też będzie. Ha, ha, jeszcze nie. Ach, mogłem najpierw Marianką pociągnąć, ale się za bardzo <clears throat> podjarałem chyba tym wszystkim. Odwrotna kolejność, ale przy czterech naładowanych takich postaciach to nie ma opcji, żeby jednej nie ściągnąć, nawet jakby miała podwojoną. Dobra, więc honor trochę uratowany tym trzecim dobrym atakiem. Tak, bo macie rację, że te wojny, które są zawsze wygrane, to one też nie są interesujące, nie? Co to za frajda oglądać zespół, który cały czas wygrywa. Tam nie ma emocji. Nie ma emocji. Mamy jeszcze jeden zespół. I zaatakujemy tego. I to jest ta panna, która regeneruje? Nie. Też mocno obrażenia zadaje. A bo to jest ninja, okej. Już nie poznałem jej. Okej. A tak, 4903, no to też srogo. Wszystkie moje kolory zjedliśmy. To spróbujmy teraz pójść tak. Motega, świnia, Bejong. No właśnie. Sznejt i Onatel. Kurde, raz kosie śmierć.
<laughs> Kurwa, koza się, że tak powiem, skoziła. No pewnie, dawaj mi wszystko, tylko nie żółty. Tu żółty. Jest pięknie, pięknie. Ojojojojoj, jak mi się zrobiło dobrze. Ale jeszcze z dwa takie klocki potrzebuję, żeby to miało ręce i nogi. Albo nawet jeden. I ten klocek właśnie wpadł, ale nie ładuj za dużo. Nie ładuj za dużo, proszę cię. Dobrze. To jest <laughs> bardzo dobra informacja. Teraz pytanie, co my chcemy zrobić? Przede wszystkim po pierwsze primo, chcemy odpalić Motegę, który ich oślepi. Po drugie primo, chcemy odpalić tego. Po trzecie primo, włączymy oślepienie temu. Po czwarte, 15, 76 primo tutaj. Po 96, 653 i 2 trzecie to tu. A potem lecimy z koksem tak. Tylko jeszcze niech żółtych też przybędzie. Przybywajcie, żółte, przybywajcie! Pudła i ich sporo. O, tu nie było pudła, to nie tak fajnie. A miał 75% na spudłowanie, więc powinien, że był spudłować. Może wykończymy tego wisia. Jest świetnie. No i bardzo mi się to podoba. I powtarzamy czynność, czyli tym razem na prawą stronę, na lewą. A ja tu nie mam żadnego snajpera. Niech to dunder. Ale tego trzeba wykończyć. Ninjago, bo on jest dobry. Zobaczmy, czy nam się uda już zakończyć historię tego ninży. Ten ninja co robi na tym pierwszym ładunku? 290 obrażeń celowi. I zmniejsza manę celu. Nie ma komu zmniejszać many, niech się czochra porąbany. Dobra, lecimy tak. Pięknie. Ojejku. No tu nie mogę narzekać na klocki, a wręcz przeciwnie bym powiedział. Pudło. Tutaj na klocki trzeba nie narzekać. <laughs> On mi się motega cały czas ładuje. Mimo że chciałem po jednym ładunku go odpalić, to tu się ładuje ultra szybko. Jak nigdy bym nawet powiedział. Ten i co? Pozwolimy, żeby go motylki wyciućkały. <laughs> Bobas! Padł. No i czwarty dobry atak. Nieźle. Zostało jeszcze raz, dwa, trzy, czterech pełnych. No to nie wiem, czy nam damy reset zrobić, bo jest 12 ataków, a potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery to jest minimum. 5, 6, 7, 8, 9 na dobitki. No to może być ciężko z resetem. Może być ciężko.
No, może warto poczekać i zbierać pewne punkty. No, trzeba pomyśleć, co tu zrobić. A jak idzie naszym towarzyszom z drugiej strony mostu? Towarzysze z drugiej strony mostu ostatnie dwa ataki oddali do dupy, 23 i 0 i bardzo mnie to cieszy, bo średnia, którą potrzebują, im się zwiększy. No tu jest nawet spoko, a nawet bym powiedział, że jesteśmy we większości. 244 u mnie, więc poziom zatrzymany jak na tak trudnych przeciwników. W dół jest ich, ale u nich jeszcze trzech nie grało w ogóle. No to mają jeszcze pełne ataki, czyli jeszcze mogą narozrabiać, ale też zostały im co trudniejsze postacie. No, zobaczymy za 3,5 godziny, co się wydarzyło. I mamy to! Mamy zwycięstwo. I pytanie, co myśmy tu ugrali? 66 tysięcy żelaza, rudy, ostrzałka, toporyszek, klejnotki i flaszka tytanów. To jedyna przyzwoita rzecz z tego całego ekwipunku. No i materia światłości, materia śmiałości. Trzygwiazdkowa, którą sobie mogę w pompę wsadzić. Zobaczmy, och, reklamy, bo dopiero włączyłem. Jak poszło tutaj nam? Jak nam tutaj poszło? Poszło nam całkiem nieźle. Bo jeszcze na koniec zrobiliśmy resecik, a potem reseciku jeszcze dobiliśmy kogoś, widzę. Pełny atak jakiś pelczu za 45, więc bardzo fajnie. Góra wyrównana. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 na 5, ale podejrzewam, że to oni mimo wszystko mają więcej punktów u górki. Środek zdecydowanie bardziej niebieski, no i dół pewnie będzie bardziej czerwony, oczywiście. No i to jest pokłosie tego wyniku. No dobra. 687, 6595, całkiem spoko. Wojenka, oby takich wojenek było więcej. No, do skrzynki jeszcze dwa wygrane, albo jedna wygrana i dwie w dupę. Więc zobaczymy. 2 do 3 walk powinny załatwić sprawę, bo nie sądzę, żebyśmy przegrali 3 razy z rzędu. To się chyba właściwie nie zdarza. No dobra, dzięki serdecznie. Jak tutaj piszą na czacie, przyzwoicie poszło. Ja wam życzę miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia i oby wasze wojny były jeszcze lepsze od naszych. Cześć!